Siema, tu Kruqw0w, gramy w League of Legends. W naszej drużynie Amumu, czyli czarny satanista. Przedstaw się.
Dzień dobry.
Tak.
Jestem czarny satanista i lubię koty.
Ahri. Super. Ahri, czyli Kubekowski.
Co?
Ja gram Masterem Yi, Kruczer, Xinzao gra Rudyczek
Dzień dobry.
i Nunu gra McDavis.
Yo, yo.
Przeciwnicy to Ashe, Jax, Volibear, Trynda i Rice. I mam 1 FPS.
Wow.
Trochę.
Szalejesz.
Prohajt. Nikt nie dżungluje.
Już idę.
Na midzie będziesz miał aż.
O.
Chociaż dzisiaj raz się pchał na mida.
<laughs>
No tak.
A nie, no Raj dobry jest mi to co ty?
No ale na trzecim levelu wyszedł.
To nic nie ma.
Wtedy co graliśmy 3 na 5 z Davis.
A kim ty wtedy Ashe grałeś?
Teraz.
Masterem na midzie.
Mamy.
Prohajty kręcą filmiki na 20 levelach.
No.
Na siódmym. Nie, czekaj, na dziewiątym.
<laughs> Gimper z tego z rankedów kręci, a my... Dobrze, że z botów nie kręcimy.
No, Gimper może się schować, o tak.
No.
My tu pokażemy szkołę.
Nie, jak będzie dobra zajawka, to będzie zajebiście.
Z Jaxem będą problemy, ale go ulepszyli w tym w patchu.
No.
No.
O, teraz tam w miarę cisną, ale go ściskam masterem. No ty co?
No.
Po jaki ping mam?
Byle do ulti.
Kruku, taki jak ty. No ładnie siedzi na kruku.
A mam mniejszy.
Nie. A? Aha, większy.
No, ja się zastanawiam, czemu Kubek nie ma takiego samego stabu.
Jak to?
Bo nie są lanem. Jesteście lanem połączeni?
O. Nie, on na Wi-Fi.
40.
On na Wi-Fi.
40 mamy.
Wiesz, ten sam licznik, to musi kurwa być identyka.
A satanista na Wi-Fi ma 600.
Człowieku, na Wi-Fi potrafię mieć z półtorej kafla.
A jestem koksem, nagrywam po angielsku.
Idziemy, idziemy.
Będzie ciekawie. 30, 40 FPS-ów.
Burzan, dawaj, dawaj, tu nie ma opierdzielania się.
Nice.
No i co nakupywał mi chce?
A co kurwa, będę się kurwa opierdalał?
No.
Davis, tańczymy w krzakach.
No i trzeba ocenzurować.
Co tu bot tam wziął?
No.
Chuja nie cenzura.
<clears throat> Wbrew cenzurze internetu.
To jedź po nich już na stanie.
Najwyżej będzie pi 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 pi. Rudy, gdzie
Helikopter.
Idziemy w
leżysz?
Ja nie mogę, jak on tu zawijać. Masz warda?
On tam nie wchodził kruku.
O, super. O jest, mamy tryndę.
O, będzie wkurwiony.
Trynda, kogo mamy?
O kurwa, ty. Sorry, zaspałem. Ten Jaxa.
Spoko.
Kogo my tu mamy? Żan, masz te przyciąganie na pierwszy skill?
Uciekaj może, co?
Swoje śmieszne.
Halo.
Dobra, ty.
Trynda by padł, jakby tam drugi nie wyskoczył.
O matko, woli. O ja pierdzie. Woli i Trynda? Dużo.
My mamy tryndę.
A, to nie woli.
<clears throat> Wy macie woli i...
Asze.
Aż.
O, czyli Jack...
Rice nam idzie.
Rice nam idzie, tak.
Chcesz się bić, gnoju? No dawaj, dawaj go, bijemy go.
Ale uważaj, są na przeszkód tam.
O, kryta dostał. Nie, o, pa, jakie boty.
A jest?
Dobrze się Górzan bije, bo to tak na farcie możesz zawsze przyleść.
Ja mu chyba ten skok ulepszyli, nie?
Nie może. Może rozgrzanie już?
Bo dużo, dużo. Nie. Ja nie mam levela, człowieku.
A, w kostkę wziął.
Co, już was tak ubili?
No, trochę, zdechka.
Coś źle zrobiłeś?
Celny strzał, jeżeli chodzi o ten.
Patrz jak się czai, patrz go.
Ty chamy.
<laughs>
Ja się czai.
Podoba. <laughs>
No.
Zbiegali.
Czekaj chwilę.
O.
O tak.
To oni cię tak słabo biją, że ja w to wierzę.
Uważaj, uważaj, ma skok ma jumperski.
Właśnie, skok mu poprawili w patchu.
No skoki, jeszcze damage mu skok poprawili.
Górzan idziemy?
Też bym sobie zagrał nim. Kurde.
To wbijamy, patrz.
A ja kupię go, 1300 kosztuje, nie? Czek, ale nie, no.
No.
O, kupię go dzisiaj.
A.
Po tej grze go kupię.
Co on robi w ogóle?
Dobra.
A ja go mam. <laughs> Jeszcze rzadko nie gram.
Jakiś nieogary to sobie Górzan jak dla mnie.
Co tak byście?
Co?
Nie wiem właśnie.
Ktoś alarm włączył.
Cyca!
Kurwa.
Co?
Samochód kurwa granał.
Dawaj na
Wbijamy?
Do łazienki mu się wbijają.
Aszę ciąg, od razu zjedziemy. Patrz, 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 leży. O, no niemożliwe. Czemu tu nie był?
Ale...
No. Już byśmy dojechali.
Wpierdolę mu za...
Ryzykować i kupić, tak? Do przybicia odporności.
Po co ty na przebicie, ty?
O, Brystun, ale mogliśmy we dwóch wpaść.
Dawaj, cycu, dawaj go. Znaczy ten. No ale, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Ale dobra.
Kurde, mogę się od razu skoczyć, bo to stunuje.
Dobrze, Kuba. No, tylko że...
O, paki pajac.
Mi się wydaje, że jakoś oporu nie będzie specjalnie nastawiony, nie, Górzan?
A ja
No to nie.
No Jaxa będzie.
Podpalił mnie dziad.
No.
Ale mnie nie spalił.
No to nie dajcie mu się nakidować, co on później ściany.
Opie. Nie jestem przyzwyczajony do tego skoku, bo on miał taki mniejszy.
Górzan lepiej, znaczy ten... Kruku lepiej cof niż on masz fraga.
Wiem, wiem, wiem. Czym ja to mam później skonwertować, bo jakbyśmy wygrali, to to wrzucę. <laughs>
<laughs>
I to później ci powiem najwyżej.
A turet panie, kurwa.
Wujek tą wieżę tam cisnie. Nie wpadnie za chwilę.
Kurwa, ty.
To Aszy to człowieku na jednego, na dwa skille zejdzie.
Chodź.
Lodzik.
Ty, weź tego Wolibera. Jak podejdzie tutaj, to od razu go weź do siebie i jak go wtedy podrzucę, wiesz co, trzeci klik mam podrzucony.
Dobra.
On nie wyjdzie stąd żywy.
Od razu trzy skille, nie?
Może jak on cię podrzuci, to zobacz.
No. O, no to co z tego? No to ma 300 HP.
No tak.
Asza tak samo. Asza jeszcze słabsza niż on.
Czekaj, niech bliżej podejdzie, bo ty nie masz zasięgu, nie?
Oni się boją, patrz jak się boją.
Zasięgu.
Wońka. Nie, nie, Gurzon, czekaj, czekaj, stój.
Czekaj. Czekaj.
Aszę możesz przyciągnąć zapewne.
Czekaj.
Nie, dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj.
Nie, nie przyciągnę, bo to się doskoczę do niego, nie?
No, no.
No czekaj. Niech wyjdzie do przodu bardziej.
Dawaj, aż, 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 aż.
Tu na brzegu w krzakach uważaj.
Dobra, aż leży. Aż leży, patrz.
Patrz, pójdę, chodź.
Oj, dobra.
Dobra, live.
A, dobra.
Po prawej jest.
Ten od razu skill odpalił.
No a co?
O, mordę.
Prosiłbym cię, żebyś uciekał.
Patrz.
No w sumie dobrze, że tego krzepica trochę obniżyli, bo...
Kurczę, w mordę.
Chociaż masterem na ulti to i tak mocno się... No.
No pół życia mają, kurde, no.
No.
O, patrz, patrz, patrz. I dawaj go, dawaj go, Gurzon. A, dobra, a, dobra.
Dobra.
Dobry lód.
O, przerzucać mnie będzie.
Many nie mam, kurwa.
Fajnie.
Idziemy na blue? Kurczę, czemu ja feeduję miniony?
Ja mam many.
Patrz, Gurzon, on leży.
No
Brawo.
A to słuchaj ty?
Ej, to ty się zamienisz?
Nie mam pytań.
A kto padł?
nie.
O, ty, Davis.
<laughs> Już obaj.
Oliver. Kruku, kup se poty.
Semieczka w ogóle od razu dowalaj, będzie jazda.
No, ty pindo jedno.
Ale będę mu skok porobili, to masakrycznie dużo. On było mniejszy, kurwa.
43 AP ma z run.
O, to na maksa w runy wszystko wyładowało.
WTF.
Ej, to kurde, no też lemon, będę miał.
Ale...
Ale Jax to przecież nie jest Mac.
Asza prawie już.
Mac?
No uważajcie, bo tam Volibear coś długo nie wraca, uważajcie.
On ma te skille mocniejsze, te skoki ma mocniejsze.
A dobra, przyszedł.
Trynda.
Wytyfy.
Oj, biegnie, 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 biegnie. Bić go górą? To bij jego.
Ściśniemy. Nie bijamy. Już dużo nie czekaj.
Pa, pa, pa. O!
<laughs> Nie zdążę.
Podpalił mnie.
<laughs> Dobra, nie bije ich, patrz.
Ale, dobra, wbijamy w nich teraz.
Leży.
Ej, możemy się zamienić zaraz jak coś.
No, trzeba by chyba.
Możemy się zmienić.
To dobrze.
Poczekajcie chwilę.
Tam jest
Kurde,
Już tam...
Jack, dobra.
woda.
Cycu, broń tylko tego.
A tak, ale tam gdzieś ten znikł, Trynda.
No i to.
A?
Na środku jest.
Dobra, widzisz?
O kurde, Kuba, on ma piąty level, dawaj go.
Ja nie mam many.
Jax tak samo.
Ja idę na niego.
No.
No to chodź też na topa.
Albo ty idź. Dobiegniesz? Czarny.
Ty idź, ty idź.
To jedę na górę, tak?
Ja biegnę, ale ja będę wolno, Kuba to. Ja biegnie, biegnie, woda.
Nie będę gdzieś na pół godziny.
Woda biegnie.
To jedę na górę.
No chodź, bo oni mają po pół życia, no.
Bo już Rice wrócił.
Tu w krzakach gdzieś jest.
Burza, ogarniesz się?
Na razie idę. To. Się boję.
My blade is yours.
Wiesz, spojrzeli na liki i się boją podejść.
O, albo dobra, ja z cycem będę. Tak o zagrajmy, dobra? Teraz zobaczymy.
Dobra.
No Jax, kurwa. Bo wiesz, Ludwik brzuch się chyba.
Czekaj sobie.
Volibear.
Woda schodzi.
Widno.
Trynda.
Dawaj.
Gdzie jest kurde Jack?
No i mogliśmy tego od początku grać.
To będę. No. Czekaj. Kurde, many zabrakło na ulti.
U, leży. Burzę go sam dociśnie.
Nie, ulti. Ja bym miał ulti, to bym go zjechał.
Uj, kruku, błyskaj, błyskaj. Padniesz.
Nie padł.
A nie, dobra.
Oj.
I zaraz była pójdziemy nawet.
Hardcore.
No. Nie może tak.
Warda tu trzeba będzie wstawić.
Dobra, to się my nafidujemy.
Tu coś jest w krzakach chyba. On był w krzakach tutaj.
Już prawie nam idzie
A, widzisz?
Ja
wieży zniszczyć.
Tu cały czas kampił bot.
później zejdę na dół, Ja później zejdę na dół, to będę tankował Jaxa, jak to się nafiduje.
Ile na Blue skapać?
Nie?
No Jax nie ma fragów jeszcze. Trynda ewentualnie.
Ma jednego. A nie, nie ma.
O, patrz Jaxu.
To dobrze.
A to się wiesz.
Jaxu do mnie doskoczył. No, ale się trochę boję, bo tutaj myślę, że jest ten ciągle.
Uważaj, Ludwik. Tam jesteś.
Trynd. Jak Trynd wejdzie mi, to ja nie dam rady.
Uważaj, tam jesteś. Czekaj, 1000 życia ma Blue.
Cześć, ty lepszy fighter jesteś, Trenda 1 na 1
On ma
No tak, ale...
zderzysz jak ma ulti.
szał.
No właśnie.
O kurde, many nie mam.
Ale...
<laughs> Zabili 500 życia temu?
Jest tak.
A tu jest Jax.
Tu.
Ła.
Trynda na górze.
Blue by mnie zabił jeszcze zaraz.
O, Trenda na mnie wyskoczy.
Jaki Rice ma ulti?
No tu uciekaj, uciekaj.
Live?
Ja, dobra, uciekaj.
Uciekajcie, uciekajcie lepiej. Albo złóżcie go, złóżcie go.
Nie, bo on ma szał ma.
Mam do...
Nie, dobra.
O dobra, już nie. Uciekaj, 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 uciekaj. Czekaj, kruku.
Uciekaj, kruku.
Uciekam, leżę. No ja cię pierdzielę.
O dobra, szał wziął. Uciekaj.
Jak ta lama. Trzech było na górze, nie? Nie, dwóch. Trzech.
Dobra, idę, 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 idę. Teraz Jaxa spróbuję sam złożyć.
Ale niepotrzebnie za nim poleciałeś, byśmy się potem nie spierdolili od niego.
Wiem. Sorry.
A, Rudek ma multi.
Patrz, biję się z nim. Z Jaxem wygram, myślę. Chociaż nie.
Nie wiesz. Tylko ma skok masakrycznie duży.
Nie, nie wygram. Mocne hity jakieś. Hity jakieś za mocne ma.
Bo go wzmocnili w tym patchu.
No, skubany.
No, to w chujowo.
Z 8 na 10, o 10 mu
Tak dobry był.
Teraz AP ciągle jakieś jeszcze.
zwiększyli hita.
On 10 chwil tam, on idzie do mostu trójcy. Flash.
Nice.
O!
Też chyba idzie do pożeracza.
O.
Wierzę nam idzie na 100 HP.
Ja ci zaskok.
Patrz, patrz, patrz.
O kurde, trynda.
Napadnie. Nie.
Dookoła wieży, dookoła wieży.
Według mnie...
<laughs>
Ej, Kruqw0, teraz wbiję dół, wbiję dół. <laughs> Jaki bot, o kurwa, nie mam pytań.
No, ulta odpalił chyba?
Ej, co on robi?
Nie.
Wystunował mnie.
Poleciał za mną frag.
Ja chciał przerzucić.
Ach.
Ej, Czubek do dziury biec, lecz tu do dziury.
Kuba, Kuba, biegnij tędy, biegnij tędy.
Tylko ja się boję, bo tu trynda kurde jest.
No ale tryndę.
Ale woliba zjedziesz. Już nie w tą stronę pójdź.
Motywacja.
Dobra, już nie da rady.
Dupa, nie.
Już pół
Nie da rady.
Nie chcę być trynda.
bufa nie mam, ty.
Uważajcie, bo jeszcze Jackson ma
Uspierdalaj Kruqw0, trynda
O
wyleci.
leci na ciebie.
ja pierdzielę.
Jax jeszcze wyleci.
No nie wiem
Ultuj, ultuj, Kruqw0.
Jest tu.
czy miałem ulti.
Ulta nie ma?
A tu Rudygo tu był Jack.
Dobra.
Ja pierdzielę.
O fuck. Tu uważaj.
Kurwa. Dobra, idę ja idę gdzieś na dół czy coś, idę ja tryndę będę tankował.
Ja go stankuję, się ma. Jak stój? Kurwa.
Gdzieś Jaxu jest. Aha, tu dobra.
No tu, o i Ryze, ty.
Kurde, popilnowałby ktoś mi da?
<laughs> Zamiast stunować.
Bo on wie, że obije.
Idę, idę, idę. Czekaj.
Czemu ten zagra mi tak?
Leci duszę.
O, Aszka jeszcze przyszła.
Spoko.
O, to tankuje?
Ja idę na nią.
Uciekaj.
Myślałam. Weź mi ktoś pomóż, bo tutaj dwóch mam.
No to tylko broń wieży, tylko.
No idę już. Powoli, czekaj.
No spokojnie, minionów nie ma ich.
Dobra, idź.
Uuu.
Tryn, to
Trynda jest, tutaj jest Trynda.
O, pomory dla Rudy.
Ja sobie wrócę, bo many nie mam.
Ten ham tu jest. Uciekaj, tu. Rudy tu.
Ty, oni mają ósme levele.
Jezu, ta ciota tak swarciła, że to po prostu ma banie.
Ja mam 9.
Widzę, znoję. Zjedziemy do.
Jax wchodzi.
O, uciekaj, uciekaj, Jax schodzi.
Wchodzą. Jax wchodzi, no.
Uciekaj tą górą.
Ci. Chodź mi pomożesz.
Coś Ryza?
A nie. Dobra.
No właśnie, okej.
Dajcie mi tu jakiegoś woja lub marę.
Fuck, mocno.
Ja idę.
Bo gówno mi robił, czaisz? I jebnął mnie 10 razy i straciłem 100 HP.
No, ile masz pancerza? Ty nie padłeś, nie? Masz, nie masz flaga. Ale to dobrze, powiedzmy.
Dobra.
Powinieneś nawet mieć flaga.
Gdzie jest Jax?
Dawaj, wbijamy. Chodź.
Gdzieś koło wody się kręci.
O, miskę, znaczy...
Nie, dobra, poradzę.
Nie, warda miałem kupić, kurde.
Se poradzę nam idzie.
Nice.
Mnie się zmienili.
Dobra. Idę na topa.
Co jest grzyb gniewu?
Jest Jax u mnie.
<laughs>
O kurwa.
Grzyb gniewu jakiś.
Ona ma 6. level i ze mną nam idzie walczyć z 10.
Spoko. Dobra, dawaj.
No to co? A ja mam szósty, a walczę z Jaxem, to ma ósmy.
Widzę.
Trenda leci, leci, bo uciekaj tylko.
Szósty masz?
Ja się przefiduję.
No.
Ja mam 10.
Osłaniam cię.
Siódmy.
Żywa tarcza.
Jest mi Jax, Znik z Ryzem.
Niech mnie sobie bije i tak mi gówno zrobi.
O, wieżę zniszczy nam idzie.
Szybciej za mi z jeden niż on mnie.
Uważaj. Kubek.
Idź do ciebie?
O, kryta mi 190 wsadził, człowiek.
Spoko już.
Teraz, teraz.
Może kogoś esesować pomóc.
Ty buffa nie mam. Pierdzie.
Kurwa, no jaki fail, ulti nie zdążyłem użyć.
Umrę. Zakończę buty.
Uważaj na tego Ryza, bo jak cię zastanuje, to będzie dupa Jasiu. Dobra.
Leży on już, ty.
Dawaj, Kruqw0, leży. Kruqw0, nie, już nie, już nie bij go.
No kurde.
Czekaj.
Chodź, że...
No to jest po prostu jakieś chore.
Spierdzielaj.
Fuck.
O ja cię.
Nie, nie, spalił się. Dobra, idę tam, pomogę do was.
Gdzieś tu Jax jest, Rudek, uważaj.
Trochę za późno mi mówicie, żebym już uciekał, jak ja już go biję.
Rudek, pomóż.
O, Trynda. Siema Trynda, zaraz go zjadę.
Dobra, dawaj, puszczaj, puszczaj, puszczaj.
Chodź, idziemy na...
Po co pełne
Dobrze, dostał.
Dobra.
weszło?
Wbijamy na niego.
Ty, padnie, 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 myślę.
Wbijmy na tego.
Dobra, nice.
Ale przefidowałem ich za bardzo tym
Ładnie panu ulti weszło.
No.
masterem.
Zjara się.
Kurwa.
O nie, jak się wychilował tam.
Mam nadzieję, nie, on chwilowo się.
Ja się baknę na...
Dobra, fragów nie masz, jak coś dobrze.
Mana mi kurwa za szybko
Idę na reda.
Dobra, idę w tanka, bo to 2P mi nie idzie.
spadła, muszę coś kupić do many.
<laughs>
Czekaj.
Rudek, to jest kupić kolczastą czy pelenną? A?
A ja co mam kupić absurdalnie wielką, czy ten? Czy składać? O, ten przy wardzie stoi.
Co składasz?
<laughs> Różdżkę wielką.
Co składasz?
Zjechać tego? Wolibera? O kurde, ucieknie mi.
Zależy co chcesz kupić.
Czekaj, stoi tam, pójdziemy na as.
Jack zniknął, no nie.
Z AP. Ja mogę sam zjechać, ona ma 7 level.
Jakiś Rel zniknął.
Gdzie Trynda to mnie wysyłaj, bo mi na razie nie
Daj, stunuj go.
No mi nie.
ma.
Trynda.
To idę do ciebie. Chodź do zjedziemy raz.
Rudek dla mnie trzeba inwery zniszczyć.
No to zapraszam.
O, ale szybko zeszła.
Już idę.
Pod wieżę go możesz zasłonować, chodź, chodź, chodź.
O ja ci, sorry.
Wiem, czekaj, wbieg na.
Ja idę już nie idę.
Aha.
Kurwa
Weź go tam, Rudek, wyciągnij. To ja mu tak.
Żeby się dało. O, ja niego pójdę.
Dobra, ja idę na dół sobie.
Oj, bo Jack ma 9.
O, Trynda, siema.
O, leci na ciebie. Gruczu leci
O
Chodź tu, Trynduś.
na ciebie.
fuck, dwóch.
Ej.
Ej, Kruku, weź tam z drugiej strony go zamknij.
Chodź.
O, ham.
Ej, tu jest woli.
Dobra, on spierdala. Dobra, nie leć za nim.
Nie dogonię go.
Nie leć, bo teraz z Woliberem cię dojedzie.
On ma tu jakieś te kurde.
O, masz plecy teraz.
Oj, pomogę ci, chodź.
O, w dupę.
To ten.
Spoko, mam tego. O, heala.
O fuck.
Biedna.
Maszał. O.
Aha. Nie zdążył użyć, tak mi przyjebałeś.
To Kruku.
Goni mnie, pomóżcie
O
Wracaj, to bossa złoży.
mi.
fuck, goni, goni, goni.
Ej, goni mnie, dzięki.
Heala jakby co.
Jaki Felix to był.
Kurde, jakbym miał manę, to bym już leżał.
Ja też 9 many niepotrzebne.
Chuj. I tak leży.
Dobra, nie bij już go.
Rudek, chodź do tyle. A multi.
Dobra, wrócę se.
Biegnę, biegnę.
Mi blue potrzebny.
Aszka, ja się nie zmieniają ty nubsko. Ja nie podbiorę pod wieżę, to zultuję.
Dobra, kupuję absurdalnie wielką.
Dobra, to jest leć.
Krzaki Rudek, ten Jax, to tyle.
Bij miniony, bij miniony, rozumiesz? No patrz.
Ła, ty.
Siebie
No to
Zaparzyłem się.
baran, to nie wiem.
biją, dobra.
Dobra, idę teraz na dole pomogę.
Idę trochę na ten.
O, aż mi bije. Po 96
To
I tak
tylko.
ona ma 7 level.
wygrywamy, człowiek.
No tu jest ty Rudek, byłem
A
Ale ja...
przekonany, że ty byłeś tu w krzakach.
Woliber mnie chce zlecieć.
Ale jest AFK chyba jest.
Pomóż ci?
Nie, ja nie chciałem w nią bić, bo...
O, tu jest na brzegu, uważaj.
No, chodź, bijesz na niego.
No pomóż do niego, bo leży.
Chodź do niego Ja mam.
Brawo.
Chodź krzaki, Rudek.
Ale zszedł.
To chodź, bijemy.
Trochę przyfidowałem na początku.
Dobra, cycu, puszczę. A.
O, patrz!
Ej, SS może być.
Sami puścił.
Sądowas może być Trynda bądź Nitro.
Może.
Zabij go
Dobra, leży.
Już ja tu jest.
proszę cię, Rudy.
Dobra, dawaj góra, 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 ta jest.
Jeszcze. Many nie mam kompletnie.
Coś to dobi.
Dobra. Się batnę trochę.
Nie.
Rudy, kurczę, 5-0.
Nie zdążyłem. Nie zdążyłem dobić.
Też mam tak stety.
Nie, dla mnie jest zajebiście.
Nie mam fraga, żal. Ale daj mi fraga. To tak wstyd.
Ja teraz dżungluję, bo tu turet mamy, to podżungluję trochę, okej?
Turet.
No jakie gówno z tego niezmordowanego.
Ale bierz.
No, 6-6,
Dobra, to czekaj.
Red mi się skończył, ale chyba nie ma reda.
trudno.
O, ja poszedł 3, haha. Zdążymy, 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 zdążymy.
Dobra, wbijamy to już, chodźcie.
Ale Rudek tak gubi.
Chodźcie na widok wszyscy.
Na co ci te?
A tu turet tak bija, nie?
Ej, mi dawać, ktoś popilnuje.
Haha.
Tu, cofaj, cofaj, cofaj.
No ja idę powoli.
Ja ich wykrywam na radarze.
Koksy, kurde.
Coś tutaj idę dalej.
O.
Spokojnie. Idzie na razie. Turety tracą, chuj nie tracimy, mamy więcej fragów i to chuj więcej.
Ja idę, człowieku, po giganta.
Tylko Trynda jedynie coś bije.
O fuck, pomóż. Rudek. Albo nie, dobra. Dam radę.
Dobra, robimy akcję dwa razy tak.
Red mój.
Trynda wychodzi.
Oni się znowu zmienili.
Trynda wychodzi ci tutaj, kruku.
Trzech na dole, trzech na dole jest. Idźcie górą, bo trzech na dole jest.
Bijcie tego Trynda, on leży.
Chodź do... Kurwa, kruku.
Nie ma szans.
Gdzie ty leżysz?
Ultuj, bo tu nie ma wieży.
Nie ma wieży, ściśnij dwa.
No spokojnie.
Woliber koło mnie jest. Tu jest Jax i Woliber.
Już nie miał tego.
Tam bo trzech i Rice to był też.
Cooldowna muszę zmniejszyć, bo...
Ja idę na reda.
Jasza jeszcze. Tam wolę.
Dobra, idziemy następnego wieży zniszczyć.
Idę.
Ej, pomóżcie mi na
Czekaj, wieżę
No dawaj.
dole, jak ktoś może.
zniszczymy. Czekaj, wieżę tylko zniszczymy i już lecimy.
Mam wszystko, Rudek, więc możemy spokojnie tam wpaść.
No idziemy na bota, no. Dobra, bataj, bo tu wychodzi.
Nie zdążymy, bo tu woli
Cycu,
O fuck, ty, czekaj.
przy nas.
dawaj, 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 dawaj.
Czekaj, bez nas pisałem.
Dobra, idziemy, wbijamy.
Bijemy, dawaj.
Albo
Wyciągają. Ej, plecy, plecy, plecy. Mi się
A, multi zawsze
W
wydaje, że to.
tego.
No kurde.
drugich krzakach jest dużo.
dobra, chuj został.
Zultował.
Ulti został fight. Kurwa, zjebałem.
Po co ultujesz?
Właśnie niechcący.
10 sekund.
Ej, ej, ej.
O.
Aż tu mam.
Dobra.
5.
O no dobra. Nie zajęła się mną.
A tak wykurzyłem.
Wieża mnie bije, on mnie bije, nic mi nie robi.
O, tu trochę. Rekrutuję dziada. Tylko on miksuje te.
Idę wam pomóc, idę wam pomóc.
O, w dupę. Pierwszy raz.
Sorry, ale że mnie miał zakochania, ani chwila.
Pancerza nie.
No dawaj to Trynda, no dawaj.
Chuj.
Koksmy.
Dokupimy co nieco. Jak myślisz teraz, jakie kryty będzie mi ładował, Rudy?
I upadł Trynda, nie?
Po 10.
Gdzie Trynda jest?
Nie no, po 100.
Tu jest. Dobra, a nie zmordowany.
O. Nie, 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 Rudek, nie.
Nie, rajdź. Dońcie do obaj. Który? Przesuń co to.
Tu będzie.
Cooldown.
Dobra.
Nie lecę.
I co ja cofam, bo tak może daleko.
Dobra, mam ulti, to smoka będę.
O kurde. Tylko wpływałem.
Spierdoli wam.
Gdzie ten Trynda?
Dobra, uciekajcie sobie, bo tu będą jajca.
Pomogę ci smoka zrobić.
Dobra, zrobię sam.
No smoka rób, no.
To ja tak lecę.
Dajcie, jestem tu.
Albo chodźcie tutaj, chodźcie tu i zbiegnijcie, zbiegnijcie do nas. Wleźcie w te krzaki. Jaxa ściśniemy.
No już tego
Dobra, ja idę powoli.
Tu.
smoka prawie zrobić.
Chodźcie tu do drugich cycu. Drugich, chodźcie, chodźcie.
Ja tym słyszałem.
Dobra, chodź, idziemy.
Ten Jax tu... Nie, ci ja
Chodź.
Nie mam ult, nie
buty.
Chodźcie tu.
mam many, nie mam nic, nie mam.
Chodź, ej.
Idę już.
Życia nie mam.
No a ja mam. Ja mam.
Dobra, to się kruku.
Ja mam mało. Mamy, ale dobra, dobra.
Tylko jak mi ulti
Dobra, tam
Zakal się
przerwy Volibear,
jest tak.
Życia nie mam. Ej,
to szybko lecę.
spierdoli.
Aczka nam będzie turet biła.
Bo ładnie by padli pewnie.
Ej, ale to... Aha, aha, aha.
Uważaj.
Chuj. Ja się biję.
Kuba, Kuba, dawaj, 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 dawaj do nas.
Zamykamy zaraz?
O kurde.
Dawaj.
Dobra, bijcie.
<laughs>
O,
O, się
A już.
no zrobił.
<laughs> Taka kurwa spina, a oni się poddali.
Ja. No to było dobre.
O Jezu.